Witam Państwa w poniedziałek 30 dnia listopada, z tej strony Daniel Kostecki. Zapowiada się nam bardzo emocjonujący tydzień, ponieważ oprócz decyzji Europejskiego Banku Centralnego mamy jeszcze w tym tygodniu odczyt payrolli, tak więc te dwa wydarzenia są wydarzeniami kluczowymi tego tygodnia i warto już o nich w poniedziałek wspomnieć i zapamiętać, że tym właśnie rynek będzie żył przez najbliższe dni. Natomiast przechodząc już do wykresów, do głównej pary walutowej, do pary euro-dolar, widzimy cały czas dość mocną próbę schodzenia w stronę 1,05. To już kolejny tydzień z taką presją podażową i presja ta na tym rynku może być cały czas widoczna, ponieważ Europejski Bank Centralny na najbliższym posiedzeniu ma ciąć stopę depozytową, a także ma rozszerzyć program skupu aktywów, albo też spowodować, że program ten będzie wydłużony w czasie. Może oczywiście zrobić wszystkie trzy rzeczy naraz, czyli i obciąć stopę depozytową, dodatkowo jeszcze powiększyć skalę zakupów i jeszcze wydłużyć je w czasie. Tego teraz oczekuje rynek. Presja na EBC jest bardzo duża, żeby ten działał właśnie w ten oto sposób. Jeżeli te wszystkie trzy elementy zostaną wprowadzone, notowania euro-dolara mogłyby kierować się w stronę 1,0480 bądź też jeszcze niżej. Natomiast na dolar-jenie widzimy odreagowanie wzrostowe po wcześniejszej korekcie typu ABC, korekta prosta, która była tutaj też kontynuowana po raz drugi, a więc mamy ABC korekta, impuls ABC korekta niższego rzędu, wybicie poziomu 122,93 i próba dotarcia, być może, która nam się dopiero rozwinie w stronę 123,60, gdzie znajduje się kolejne lokalne miejsce oporu. Jak na razie wygląda to bardzo dobrze dla kupujących. Mamy korektę, korektę, a więc powinny tutaj powstawać następne impulsy. Natomiast jeżeli chodzi o parę funt-dolar, tutaj cel w postaci podwójnego szczytu znajduje się w okolicach 1,4978 i to właśnie do niego notowania mogą zmierzać. Ostatnie dołki pokonane, pokonane też dolne ograniczenie w kanale spadkowym, także te poziomy mogą być tutaj jeszcze testowane przez parę funt-dolar. No i dolar-frank, bardzo znaczące ruchy w piątek. Bank Szwajcarii nie przyznał się otwarcie do tego, że interweniował na rynku. Była wtedy też niższa płynność, więc generalnie to wszystko mogło się nałożyć na siebie. Mieliśmy w chwilę ruch powyżej 100 pipsów na USD-CHF-ie, no i tym samym widzimy, że rynek ten pozostaje w kanale trendowym, plus ma szansę dotrzeć do ekspansji 161,8%, a więc w okolice 1,0386. Zobaczmy teraz waluty surowcowe. Na pierwszy ogień idzie dolar australijski, który dotarł do dolnego ograniczenia w kanale trendowym, o czym była mowa na webinariach na żywo o godzinie 10:40 w codziennym przeglądzie rynkowym, gdzie wspominałem, że to właśnie kanały trendowe są bardzo istotnym celem dla korekt. Jeżeli tutaj mamy korektę wyższego rzędu, podobną do tej korekty, to właśnie rynek powinien celować w kanał trendowy, żeby taką korektę wykończyć i ten kanał został właśnie dość ładnie przetestowany i to z tego miejsca mamy odreagowanie. Tak więc dopóki notowania będą pozostawać we wspomnianym kanale trendowym, to mamy do czynienia z większym odreagowaniem i możliwością wzrostów, bo tutaj perspektywy dla Australijczyka jako tej waluty, która miała być sprzedawana już dawno temu się zmieniły po zaskakujących danych na temat inflacji, później świetnych danych z rynku pracy. To wszystko nam się pozmieniało dla dolara australijskiego, no i w tym momencie, jak widać, on wcale nie jest taką pierwszą walutą, którą należałoby sprzedawać względem dolara amerykańskiego. Co innego jen, co innego euro, co innego frank, ale Australijczyk jak na razie nie. Natomiast Nowozelandczyk, ta waluta akurat nie jest najmocniejsza, ale też nie jest i najsłabsza, bo jak na razie konsoliduje się w przedziale 0,66-0,65 i ten przedział konsolidacji jest tutaj utrzymywany, w związku z tym czekamy na breakout, albo wyjście górą, albo też zejście poniżej tego ostatniego wsparcia. Dopiero wybicie któregoś z tych poziomów mogłoby przyczynić się do pojawienia się tutaj większego trendu. I zobaczmy polskiego złotego, gdzie mamy kolejne szczyty 4,04, tym razem na USD PLN, kolejny tydzień i kolejny ruch do góry, tutaj nic się nie zmienia, 4,07 patrząc na wykres miesięczny, to jeszcze taki bardziej oddalony, to jest kolejne miejsce docelowe, natomiast jeżeli Fed podniesie stopy w grudniu i nie zaburzy tej całej ścieżki dla podwyżek, której teraz oczekuje rynek, czyli około 4 razy Fed miałby podnosić koszt pieniądza w przyszłym roku, no to wtedy i kolejne około 10% tąpnięcie na złotym w relacji do dolara jest spodziewane, czyli nawet 4,40 czy też 4,50. Takie poziomy moglibyśmy obserwować, jeżeli Fed nie zaburzy tej ścieżki podwyżek. Natomiast jeżeli powie tylko jednorazowo teraz podnosimy, a następnie każda podwyżka będzie zależeć od napływających danych makroekonomicznych lub też od otoczenia makroekonomicznego, to wtedy też inwestorzy będą bardzo rozczarowani, bo teraz trzeba pamiętać o tym, że to już nie chodzi o samą grudniową podwyżkę, tylko chodzi o cały cykl i jego tempo. To jest w tym momencie najistotniejsze, bo to, czy będzie podwyżka w grudniu, to już praktycznie jest zdyskontowane, że tak, taka będzie miała miejsce, natomiast pytanie, co z kolejnymi.
Jeżeli chodzi o CHF-a czy też euro do złotego, to tutaj złoty ma przestrzeń do umocnienia się, bo jeżeli Europejski Bank Centralny zadziała bardzo gwałtownie na swoim obecnym posiedzeniu w tym tygodniu, to wtedy też Bank Szwajcarii będzie musiał działać jeszcze mocniej niż EBC, aby kurs pary euro-frank nie poszedł zbyt mocno do dołu i tym samym będzie szansa, że 3,89 padnie na parze CHF-PLN. Frank będzie po prostu tak słaby na całym rynku, że również złoty się do franka umocni, więc złoty może tracić jak na razie do dolara czy do funta, ale do franka czy do euro mógłby nawet zyskać do końca tego tygodnia. I wtedy, gdyby doszło do przełamania 3,89, 3,83 bądź też 3,80, takie poziomy byłyby na celowniku. No i euro PLN, który znajduje się nad linią trendu, tworząc trójfalowe odbicie typu ABC. Wygląda to jak korekta prosta jak na razie, więc dopiero po przełamaniu tejże linii można by oczekiwać spadków w stronę 4,20. I zobaczmy jeszcze indeksy giełdowe, w tym WIG20, który pokonuje wsparcie w postaci ekspansji 61,8%. No i w zasadzie bazowy scenariusz w tym momencie mógłby zakładać zejście poniżej 1600 punktów, czyli równość ruchów spadkowych. Mówimy sobie wtedy o spadkach od 2011 do 2012 roku i następnie całość jako korekta, no i teraz kontynuacja właśnie tego wcześniejszego ruchu. Impuls, korekta, kolejny impuls, tylko że tutaj już mówimy o impulsach z wykresu miesięcznego, także i skala tych ruchów może być dość znacząca. No, taki najlepszy scenariusz dla polskiej giełdy zakładałby szeroką konsolidację, trend boczny, natomiast jak na razie nie ma tutaj w ogóle żadnego światełka w tunelu, które mogłoby jakoś odwrócić ten trend, natomiast taki najbardziej pesymistyczny scenariusz zakłada właśnie dojście w okolice 1600 bądź też jeszcze niżej, jeśli chodzi o WIG20. Natomiast na niemieckim DAX-ie mamy nowy tydzień, nowe szczyty. Rynek ten bez jakichś większych korekt w tym momencie pnie się na coraz to wyższe poziomy i to, jak zakończymy ten bieżący tydzień, rozpoczynamy dobrze, ale zobaczymy, jak zakończymy ten tydzień na DAX-ie, to będzie zależało od Europejskiego Banku Centralnego. Jeśli ten zdecyduje się na te wszystkie trzy kroki, czyli cięcie stopy depozytowej, wydłużenie programu QE i jeszcze zwiększenie kwoty, no to wtedy też byki na niemieckiej giełdzie i ogólnie na europejskich parkietach powinny wpaść w euforię zakupów i 12 tysięcy punktów byłoby do zrealizowania do końca tego roku, plus jeszcze statystycznie rajd Świętego Mikołaja, który też na DAX-ie występuje. W ostatnich 10 latach DAX tylko dwukrotnie spadał w grudniu, także to wszystko może się przełożyć na kolejne wzrosty. Natomiast jeżeli EBC rozczaruje, no to wtedy nie tylko euro się zdecydowanie umocni, ale też i europejskie parkiety powędrują na południe. Jednak na to się jak na razie nie zanosi.
Tymczasem w Stanach Zjednoczonych dość płaski początek tego tygodnia po długim weekendzie w USA. Inwestorzy wracają powoli na rynek i ten przedział 206, 217 bądź 230 nawet może być utrzymywany. Jak na razie ciężko będzie o jego zdecydowane przełamanie, więc bazowy scenariusz zakłada powstanie bardziej rozbudowanego trendu horyzontalnego, a następnie kontynuację wzrostów. Jakiegokolwiek przejścia do długoterminowej bessy tutaj się nie spodziewamy w związku z cyklem podwyżek stóp w USA. Wręcz przeciwnie, patrząc na historię, cykl podwyżek stóp w USA korelował razem ze wzrostami na tamtejszym parkiecie.